This is where I used to sleep over here, right here.
O, tutaj właśnie spałem.
So we are basically like taking steps on your floor.
Czyli chodzimy teraz po twojej podłodze.
On my place where I used to lay my head.
Tak, o tu kładłem głowę.
<laughs>
How did your typical day on the street look like?
Jak wyglądał twój dzień na ulicy?
Because I'm trying to imagine that.
Every day was survival.
Każdy dzień to była walka o przeżycie.
I had to figure out every day what I was gonna eat, how I was gonna clean myself.
Codziennie musiałem wykombinować, jak zdobyć coś do jedzenia, jak się umyć.
It's like you're foraging for the, the daily needs every day, like it's work.
To była codzienna walka o zaspokojenie zwykłych potrzeb, jak praca.
I wanted to ask you about how people were perceiving you while you were living on the street.
A jak ludzie cię postrzegali, gdy żyłeś na ulicy?
Actually, I felt invisible.
Czułem się niewidzialny.
And, um, people would walk by, most like what's happening now today.
Ludzie przechodzili obok. Tak samo jest teraz. Ludzie przechodzą obok i nic nie zauważają.
People just walk by and they don't, you don't get to see anything. Um, but yeah, it's, uh, I wasn't seen, I was invisible.
Tak, byłem niezauważalny, niewidzialny.
Some people just need to be cared for.
Niektórymi trzeba się po prostu zaopiekować.
That's a hard saying, but the reality is not everybody's gonna be able to come back.
Ciężko to mówić, ale prawda jest taka, że nie wszyscy dadzą radę.
They don't have the mental faculty. And especially if they've been on chronically homeless, it's hard to come back from chronic.
Szczególnie jak są bezdomni długi czas. Wtedy naprawdę trudno wrócić do normalnego życia.
Like your soul is being killed slowly every day.
Twoja dusza na ulicy powoli umiera, a razem z nią twoja chęć do życia, do funkcjonowania w społeczeństwie.
Your desire to function, your desire to live, your desire to participate is hard to come back from.
Wtedy jest bardzo źle, nie jesteś w stanie poradzić sobie sam.
And that's why you can't do it by yourself.
Potrzebujesz pomocy.
You literally need help. You know, you shut off something in your mind to make the transition, right?
Musisz całkowicie zmienić sposób, w jaki myślisz na ulicy, żeby przejść tę przemianę.
And make the make the transition. What's happening?
Co słychać?
How you doing?
Jak leci?
What's up? How you doing, man?
Co u ciebie słychać?
I'm good.
Wszystko dobrze.
How you doing? You're looking great.
Wyglądasz dobrze.
Make sure you get the love, though.
Pamiętaj o miłości.
Yeah.
That's love.
Tak, to miłość.
That's what I feel
That's love.
Dokładnie to od niego czuję.
from his side. <laughs>
Gdziekolwiek pojawiam się z Troyem, co chwilę ktoś wita go czule, jak członka najbliższej rodziny.
We use the term of
Bezdomność to nie tylko brak mieszkania, bo dom to coś więcej.
houselessness rather than homelessness, right? Home is a place where you feel like you're belonging, right?
To miejsce, do którego przynależysz. Dom to społeczność.
Like home is a sense of community. And many people that are unhoused don't feel homeless because of that very thing that they're in community.
Wiele osób, które u nas są, nie czuje się bezdomna, bo znajdują się w środowisku, w otoczeniu ludzi, których znają i kochają.
They have people that they love and they know.
To prawdziwa społeczność.
And so this really is a community.